Hejka, z tej strony Lykosia i witam Was w dzisiejszym e ka zecie, a dzisiaj w odcinku porozmawiamy sobie o tym, czym jest duch zastępu. Zapraszam! Czym są e ka zety? E ka zety to elektroniczne kursy zastępowych, jednak e, przypomnę Wam o tym, że taki e ka zet nie zastąpi Wam prawdziwego ka zetu, więc jeżeli dostaliście skierowanie <laughs> na taki ka zet, to koniecznie na niego jedźcie w realnym świecie, jednakże taki e ka zet może być jedynie wsparciem w śródroczu harcerskim, kiedy potrzebujecie się czegoś dowiedzieć, a na przykład Wasza kadra w tym momencie teraz, zaraz Wam nie odpisuje. Tak więc zapraszam do oglądania. Tak więc duch zastępu, co to jest? Od razu powiem Wam, że nie jest to taki materialny duszek czy coś takiego. Duch zastępu to jest coś, co nas łączy. To jest taka obrzędowość naszego zastępu, yy, jakiś motyw przewodni, coś takiego, coś, co nas łączy, a nie jest to mundur, ani brązowy sznur i fakt, że jesteśmy razem w zastępie. Tak więc jeżeli wiemy już, że jest to coś, co nas łączy, a nie jest to mundur, zastanówmy się przez chwilę, co takiego może nas łączyć. Przygotowałam kilka elementów, które potencjalnie mogą nas łączyć. Uwaga, czymś takim mogą być oczywiście proporce. Tutaj troszkę się poplątały. Tu mamy proporzec zastępu Habry. Tu mamy proporzec
Co tu się dzieje?
kosmosów, też z wiosny. Jak widzicie, z tyłu jest e, lilijka Z H R-u, wiosna. Takim czymś mogą być plakietki. I nie wiem, czy wiecie, raczej drużyny korzystają z tego, że mają wspólną plakietkę, że łączy ich właśnie plakietka i tak jak widzicie, tutaj podałam Wam dwie plakietki drużyny i jedną plakietkę z turnieju drużyn puszczańskich. Może nas łączyć również element na mundurze, który naszywamy sobie, tak o. I na przykład w przypadku wiosny był to motylek w kolorze wybranym przez zastęp. To jest akurat e, motylek z najstarszego munduru, jaki mamy w domu. To jest mundur, który pamięta mój pierwszy obóz w dwa tysiące dwunastym roku, więc naprawdę dawno. I jest to pomarańczowy motylek, ponieważ później nosiła go moja siostra. Ja byłam w zastępie niezapominajki, powinnam była mieć niebieski motylek, ale nigdy go nie nosiła. A to jest pomarańczowy motylek, ponieważ moja siostra była w zastępie Lwie Paszcze. Co może być jeszcze takim czymś, co nas łączy, a nie jest samym mundurem? Otóż może być nim pagon. Jest to pagon, który dostałam od Julki, o której już nieraz Wam mówiłam na tym kanale. Ona też ma swój kanał, do którego bardzo serdecznie Was zapraszam. I jest to pagon z jarosławskiej drużyny Andromeda, z jednego z zastępów, który właśnie prowadziła Julka. I nie wiem, czy wiecie, ten pagon ma również swoje znaczenie. Wszystkie tutaj elementy zawarte na nim mają sens. Tutaj przechodzimy już do kolejnego punktu, że taki y, duch zastępu, coś co nas łączy, Fajnie, jakby miał sens. Jeżeli chcecie, możecie teraz usiąść sobie z zeszycikiem, kawką, yy, karteczką, długopisem, czymkolwiek, a ja trochę się rozgadam na temat sensu. Co może być takim sekretem, który nas łączy wszystkie, wszystkich w jednym zastępie? Tak więc mogę Wam powiedzieć, że moje chabry, pomijając fakt, że byłam bardzo słabą zastępową i naprawdę nie wiem, jak to się stało, że prowadziłam ten zastęp aż tak długo, czyli prawie trzy lata, to mogę Wam powiedzieć, że chabry również miały swoje zwyczaje. Ale też opowiem Wam na przykładzie zwyczajów drużyny, ponieważ nie wiem, czy no pewno zauważyliście, drużyna ma różne swoje dziwne rzeczy, które robi i których się trzyma. I takie rzeczy również występują w szczepie, w hufcu, w chorągwi i tak dalej, i tak dalej. Mogę Wam powiedzieć, że my jesteśmy szczepem numer jeden cztery pięć i co my takiego odwalamy najlepszego? Na przykład każdego pierwszego dnia, każdego wyjazdu o pierwszej czterdzieści pięć, tak, w nocy, w środku nocy, część drużyn ma apel. Swój pierwszy apel, dziewczyny są budzone i chłopaki mają alarm robiony i o pierwszej czterdzieści pięć odbywa się apel z wciągnięciem flagi na maszt, czytaniem rozkazu, mianowaniami, zdjęciami z funkcji i tak dalej, i tak dalej. No ale dobra, miało być o duchu zastępu, a ja mówię o szczepie, tak więc wróćmy na chwilę na ziemię i ja Wam powiem, jakie zwyczaje występowały w chabrach. Nie wiem, czy wiecie, mój zastęp miał coś takiego jak piosenka zastępu. To było coś, co nas łączyło. My bardzo rzadko to śpiewałyśmy, ale jednak istniało coś takiego i było, była to piosenka Na ścianie masz. Możecie to kojarzyć, to jest dosyć znana piosenka. E, tutaj Wam się na chwilę wyświetli jej tekst. I tak, śpiewałyśmy ją i było naprawdę fajnie. Czasami jednak, bardzo rzadko ją śpiewałyśmy, ale jednak. Kolejną rzeczą, która nas łączyła, było to, że kończyłyśmy każdą zbiórkę kręgiem i w kręgu, e, poza śpiewaniem bratnie słowo, zawsze później, e, oczywiście była iskierka i tak dalej, ale przed iskierką, przed bratnim słowem e, mówimy sobie, za co komuś dziękujemy albo za co kogoś przepraszamy. I ten sam zwyczaj istnieje w mojej drużynie, czyli w Wiośnie. E, I mogę Wam powiedzieć, że to się naprawdę super sprawdza. Często, e, pomimo tego, że jesteśmy wtedy w towarzystwie wszystkich osób i może to być trochę wstydliwe, żeby przy wszystkich podziękować komuś, przeprosić kogoś, to jednak padają słowa dziękuję, przepraszam, yy, słowa pochwały od zastępowej yy, dla innych harcerek, dla szeregowych. Zazwyczaj są to pochwały dla całego zastępu, czyli coś, czego normalnie byśmy nie powiedzieli, ale nadarza się w końcu okazja, żeby przy wszystkich kogoś pochwalić albo kogoś przeprosić, albo podziękować. Dobrze, dobrze, ale to są takie Oczywiste rzeczy, które gdzieś tam nas łączą i sprawiają, że jest nam coraz bliżej do siebie nawzajem, że zaczynamy sobie ufać i tak dalej, a z takich jeszcze dziwniejszych zwyczai, czym one mogą być? Uwaga, można by powiedzieć, że y, to jest faza, którą ma cały zastęp na jedną rzecz. Mogę Wam powiedzieć, że taką fazą szczepu jest nasz numer jeden cztery pięć i po Warszawie jeździ autobus jeden cztery pięć i zawsze jak on przejeżdża, część z nas reaguje. Powiem Wam, ee, tak, jest grubo. Tak więc takim duchem zastępu może być cyfra, numer, cokolwiek, numer szczepu, może numer zastępu jakiś sobie wymyślicie. Coś, co Was wprawia w takie osłupienie i dziką radość. I uwaga, tak samo jak numer, może nim być również kolor. I słyszałam historię, gdzie zastęp z pomarańczarni bodajże miał fazę na kolor pomarańczowy. I słuchajcie, ta faza sięgała takiego zenitu, że dziewczyny nie dość, że miały pomarańczowe chusty, pagony, yy, wywiki miały innego koloru, ale mniejsza, one na zbiórkach obowiązkowo jadły kisiel pomarańczowy, paliły pomarańczowe świeczki i ogólnie wszystko, co było pomarańczowe, to właśnie reagowały tak jak my na numer jeden cztery pięć. I można by powiedzieć, że jest to głupie, ale nas łączy, słuchajcie, i o to chodzi. Chodzi o to, żeby wszyscy z nas, yy, którzy jesteśmy w jednym zastępie, podłapali tą smykałkę, no w jakiś dziwny sposób nas łączy, cieszy, sprawia, że yy, zachowujemy się, no, tak, a nie inaczej. I tak naprawdę yy, mogę Wam powiedzieć jeszcze, że chłopaki z Impeesy, czyli z jeszcze innej drużyny męskiej, z naszego szczepu, jak podłapali kiedyś smykałkę na śpiewanie kolęd, to bardzo pięknie zaśpiewali nam w chórze e, jedną kolendę na... <laughs> Jest, jest głupie. Zaśpiewali nam jedną kolendę w chórze, yy, którą, yy, których wykonanie możecie zobaczyć właśnie w tym vlogmasie. O! Dobra, podaję Wam jeszcze więcej y, pomysłów, co może nas łączyć. Może nas łączyć maskotka. Może macie jakąś maskotkę, może macie totem głosu. W chwili, kiedy siedzicie w kręgu i coś omawiacie, tylko osoba mająca totem głosu może się odzywać. Mogę Wam powiedzieć, że maskotką zastępu mojej siostry, y, Lwich Paszczy, był Szczerbatek. Y, tak mieli pluszaka Szczerbatka, którego czasami ubierali w różne śmieszne rzeczy. Wydaje mi się, że on miał nawet swój własny mundur. Może być nim również tajemnica zastępu, czyli coś, o czym reszta drużyny nie ma pojęcia, coś, co jest przekazywane sobie nawzajem, kiedy ktoś nowy dołącza do zastępu. I słuchajcie, tak samo jak tajemnica, może być to tajemnicze przyjęcie do zastępu, na przykład na pierwszym nocowaniu w śródroczu harcerskim, Kiedy pojawia się nowa osoba w zastępie, może to być uroczyste przyjęcie do zastępu w postaci rozpalenia kominka, czyli świeczek, nadania na przykład pagonu, albo nadania plakietki, albo nadania igły z muliną, żeby wyszyć sobie motylka na kieszeni, a następnie złożenie przyrzeczenia na przykład, takiego, wiecie, zastępu oczywiście, inne jest przyrzeczenie harcerskie, które składamy dostając krzyż. Można takie przyrzeczenie napisać wspólnie, można napisać samemu, jako zastępowy z podzastępowym i tak dalej, i tak dalej. Tak samo jak pokazywałam pagon, takim czymś, co nas może łączyć w zastępie, może być przypinka na mundur. Ja co prawda takiej przypinki nie miałam, ale wiem, że część zastępów na takowe się decyduje. Tak samo jak mówiłam o tym przyjęciu do zastępu uroczystym, może być jakiś zwyczaj, czyli coś, co zawsze robicie na każdej zbiórce, zawsze jak się widzicie, może to być jakieś przywitanie, jakieś klask, klask, piątka. Mogę Wam powiedzieć, że może to być zwierzę, może to być yy, coś, co właśnie wywołuje taką reakcję. I może to być na przykład zwierzątko. Oczywiście nie mówię tutaj o kotku, piesku, tylko to może być na przykład szop. Może to być oczywiście jakiś film, książka, jakiś serial, jakieś opowiadanie, na podstawie której co roku robicie jakąś konkretną obrzędowość, trzymacie się go i tak dalej. Mogę Wam powiedzieć, że kiedyś na samym początku prowadzenia mojego zastępu Habrów prowadziliśmy tematykę Spiderwick. Nie wiem, czy kojarzycie ten film. To jest trochę straszny film. Nie wiem, czy on nie jest w ogóle oznakowany jako horror dla dzieci. Ale jednak y, tworzyliśmy serię zbiórek na jego podstawie, ja i moja podzastępowa. Czy wyszedł? Nie pamiętam, ale istniało coś takiego. Pamiętam, że miałyśmy to bardzo dobrze zaplanowane i trzymałyśmy się tego planu zbiórek. Może to być na przykład konstelacja, tak jak dziewczyny z Andromedy mają na swojej przypince na pagonie również konstelacje na niebie, mają gwiazdki i tak dalej. To może być coś, co na przykład pierwszego, pierwszej nocy na obozie idziecie na polanę zastępem szukać takiej konstelacji i tak dalej, i tak dalej. Może to być, tak jak już mówiłam, cyfra, litera, kolor, tak naprawdę wszystko. Wszystko może sprawić, że będzie Was to łączyć i będziecie się czuły w swoim towarzystwie dobrze, bo to będzie tylko Wasz vibe. Dobra, tak więc jeżeli podałam Wam już te wszystkie pomysły na ten vibe, na tą fazę, na ten zwyczaj i duch zastępu, teraz przez chwilę zastanówcie się, co takiego jest w Waszym zastępie takim duchem zastępu, a może co takiego Wy, jako przyszli zastępowi, moglibyście wprowadzić do zastępów. Póki Wy się zastanawiacie, ja pozwolę sobie odpowiedzieć na pytanie, po co? Po co to wszystko? Przecież to jest totalnie bez sensu. jeden, cztery, pięć to tylko liczba. Kolor pomarańczowy to tylko kolor, jak miliony innych kolorów. Tak samo przypinka na mundur, po co to? I już Wam wyjaśniam. Poczucie przynależności do jakiejś społeczności. Tylko my o tym wiemy, nie może nikt spoza nas o tym wiedzieć.
Takie posiadanie czegoś wspólnego, coś co nas łączy i nie jest to tylko mundur, sprawia właśnie, że czujemy się przynależni do jakiejś konkretnej grupy, że my też faktycznie tam należymy, nie jesteśmy nigdzie pominięci. Tworzenie zajawki, coś co będzie dziewczyny nakręcać i sprawiać, że będą chciały przychodzić na zbiórki. Ja tutaj mówię dziewczyny, ponieważ mam to zapisane na zajęcia K Z, które miałam prowadzić dziewczynom. Jednakże pamiętajcie, że to nie tylko chodzi o nakręcanie i tworzenie zajawki dla dziewczyn, chodzi też również o chłopaków. I y, pamiętajcie o tym, że tutaj wasza wodza, wodzy wyobraźni mogą być puszczone, y, możecie totalnie zaszaleć, wymyśleć coś, co będzie was łączyć, tak jak już zresztą wcześniej wymieniałam. I tak samo, jak już mówiłam, poczucie jedności, coś, co nas łączy i nie jest to tylko mundur. Tak więc, jeżeli chcecie, możecie napisać mi w komentarzach, co jest takim waszym duchem zastępu, w waszym zastępie albo w zastępie, do którego wychodzicie. Możecie mi napisać, czy macie proporzec, może macie inny kolor beretów. Mogę wam powiedzieć, że gdzieniegdzie Z Z i kadra zamiast beretów noszą kapelusze i tym się wyróżniają. Tak więc, jeżeli macie coś takiego w swoim zastępie, w swojej drużynie, możecie się tym śmiało podzielić w komentarzach. Ja za to dziękuję Wam za obecność w dzisiejszym odcinku. Widzimy się już niedługo. Cześć!